Tu, tu, tu. Jurassic World. Teoria czasu. Dawno, dawno temu, bardzo dawno temu żyły sobie dinozaury. Były spokojne, były mięsożerne. A mięsożerne zjadały inne. Jak zjadały inne, to było normalnie. Natura robiła swoje, a dinozaury skraczały swój rozwój. Aż wte, aż wtedy, gdy na teren dinozaurów bezczynnie kroczyły małe dziewczynki. Zobaczcie, jak to się stało. Małe dziewczynki bezbronnie wkroczyły na skrzynię Mine- Minecraft. No jak wkroczyły, to się zamknęły. Nie było widać, że się zamykają. Nie było ich widać. Wtedy, jak się zamknęły i nie było ich widać, to jedna nagle wyleciała, a ta jedna bez niej poleciała. I ta jedna do niej krzyczała, żeby po nią wróciła, ale bez wyjątku. Tu, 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 tu. I wtedy skrzynia Minecraft rozbiła się na terenie dżungli. Samolot się rozbił i tak. I każdy pasażer nie przeżył, tylko ta mała Emma. Była samotna i biedna. Dobrze, co ja mam zrobić na bezbronnej małej wyspie? Co ja mam zrobić? Jestem tylko w kostce Minecraft. Tylko to, tylko to. Niczego więcej nie zrobię. Aż postanowiła wy, y, y, rzucić tą kostką, bo była bardzo silna. Rzuć. Kostka się rozbiła. A tylko została jedna część kostki. A Emma była bezbronna, sama, samotna. Ale nie wiedziała, co na nią czeka. Wtedy poszła się skryć, bo się bała, że dinozaury ją zjedzą. Skryła się gdzieś do krzaków. Tu były takie krzaki. Tu były takie krzaki. Poszła tam, wciskając się. Aż na teren dżungli przyszły złe dinozaury. Mięsożerne. Mm, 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 mm. Rozpętał się szaleństwo. Inne zagryzało inne, ale jeden, taki niebieski, zbliżał się do powoli do Emmy. A i co ja teraz zrobię? I co ja teraz zrobię? Wtedy Emma poszła na krzaki, skoczyła tutaj. Ale ze strony leciał pterodaktyl.
A wtedy Emma nie wiedziała, co robić. Tyle było dinozaurów. Rozpętało się piekło. Piekło się rozpętało, piekło. Dinozaury leżały i leżały. Rozpętało się tragiczne piekło. Wtedy Emma postanowiła, że wsko- że pójdzie i wskoczy na jakiś pagórek albo do morza. Ale to nie było rozsądne. Ale później się zdecydowała i poszła na drzewo. Była na drzewie, nie wiedziała co jak, jak przetrwać, co zrobić. Popatrzyła na te dinozaury. Tam był kawałek kartonika z numerem S O S, ale musiała poczekać, kiedy nadejdzie noc. I to było smutne. Aż wreszcie poszła gdzieś indziej się położyć, tu, bo tu była taka trawka i tak dalej. Poszła się położyć, aż nadeszła noc, ściemniało się. Zapadła noc, było już tak ciemno, że ja nie mogę. Tak było ciemno, aż z nieba nagle spadł meteoryt i trafił w nią. Rozpętało się szaleństwo znowu. Ona uciekała, dinozaury ją łapały. Mm. Ona miała ukaleczoną nogę, ale biegła. Skoczyła na pałę, gdzie było napisane y, Jurassic World, teoria czasu. Pobiegła na to samo miejsce i się położyła. Au. I spadła z tego pagórka aż do rzeki, ale później się znowu wdrapała. I później poszła spać. Cicho, psi, aż nasz, a naszedł poranek. Słońce ładnie wzeszło, ale nadal trwało szaleństwo, ale już ustrachywało. Dinozaury skakały samowolnie do rzeki. Samowolnie, dobrowolnie. Skakały jeden po jednym. Nieustannie każdy skakał tutaj na różową piramidę. One... Trzęsienie ziemi było. Każdy dinozaur się trzymał. Każdy skakał, aż zostały tylko... Yy, aż zostały tylko roślinożerne. Wtedy Emma się upewniła, że nikogo nie ma i szybko podbiegła i zobaczyła, co tu jest napisane. Było napisane Minecraft, Creeper i pszczółka. Wtedy wiedziała już, co zrobić. Musiała wypowiedzieć zaklęcia. Tum, tum. Położyła się i przyłożyła. Sipiditanitina, Minecraft, mi, Minecraft, Minecraft. Aż wreszcie helikopter już leciał.